Cześć, ja jestem Albatros, a to
Jest kolejny odcinek.
czwarty odcinek z naszych przygód serwera Minecraft Peterleo. <clears throat>
Teraz powiem ci, że powiedz, a to jest kolejny odcinek Let's Play Minecraft na serwerze Peterleo. Lepiej to już tak brzmi.
A dobra. Kurde, co ty tutaj? To jak zamek normalnie.
Uuuu.
A nasza chata to jest zamek, mam rozumieć, tak?
Nie, tak jakby wieża trochę.
Matko Boska, co żeś ty tu wybudował? No już tam idę.
Czyli mamy domek, człowiek. Którędy ty wchodzi?
A mnie... Ej, jak ty... O lol. A nie.
Trochę dziwnie się wchodzi, to wiem.
Kufer Peterleo, kufer Albatros. Ej, a moje rzeczy? No jasne. Dobra, tylko wybiorę swoje rzeczy. Trochę tego było. Dwie te strzały. Te dirtu. Sandu. Kwiatki. Tego.
No i teraz to reszta to twoja. I to było moje.
Dobra.
Stój się, bo nie mogę wejść na drabinę.
Kurde, poczekaj. No, jaki lak? O kurde, o już jest. Dobrze. Ja też chcę na drabinę. Ja nie mogę. O. To mój kufer. <laughs> Jaki lak.
Tak. Tak.
Ale nic nie kradniemy.
Nie, nie kradniemy się, przecież nagrywamy to na pół, to przecież się możemy spytać. Dobra, piwnicę mamy zrobioną już.
Nie mogę,
Tylko się kufry powstawia i to.
jakbym tu jeszcze ten zrobił.
Ja tu wrzucę trochę do kufra tutaj węgla.
No dobra, spoko. Ej, bo jest noc.
Jakbym nie wiedział. Jakbym nie zauważył.
Dobra, śpi.
Chyba idziemy spać. Chłopie, ale chrapiesz. Chłopie, bo obudziłeś pół dzielnicy.
<laughs>
Człowieku, obudziłeś pół dzielnicy. Wungiel.
Pół dzień.
Drewno będzie palił, kurde, co za człowiek.
Co, ja drewno? Nie, żart.
No ty drewnem paliłeś. Człowieku jeden.
Nie jeden.
Tupu, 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 jeb.
Creeper! Jak mi rąbnął. O, sandu. Trochę się weźmie.
Tupu, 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 tupu.
Tutaj się...
No i jeszcze sobie dupa spierdoliłem.
Uff, nie tak, nie tak, nie tak. Mhm. No. I tak to się wykorzystuje. Dobra. Pomyślę, jak potem tutaj wejść znowu.
Ale gdzie na tutaj?
Może tak, może tak, tu się, tu, tu i tu. No. Mówiłem, łatwo. I teraz takie coś, siekierka do rąk i tuczemy indyka.
Bakurę.
Indyka. O. Kurde. Dobra. Ja teraz robię takie coś. Ej, gdzie będzie druga chata?
A po co druga chata?
No po co, no? Na kopalnię.
A, to mów, że kopalnia. No to mogłeś mówić od razu.
No. Jakby co, to ja w skrzynce sobie wszystko dokładnie obliczyłem. Co ile mam. No i widać, że... Dobra, to chowam. Kobla zostawię. A wiem, co mogę zrobić. Dobra. Strzały.
Ja mam 10 strzał, jakbyś chciał wiedzieć. Czekaj, gdzie ja mam? Ty brałeś moją nić?
Nie.
Jak ja miałem dwie nici.
A ile masz?
Zero. Miałem dwie nici, ale dobra, może chyba przez przypadek zostawiłem w tamtej kufrze, zobaczmy. Nie.
Czekaj.
Bo ja chciałem sobie właśnie też łuk zrobić, ale dobra.
Bo ja brałem tylko jedną nić twoją. Ale to masz.
Aha.
Już ci oddaję.
Dobra, to pająka się zobaczy, może znajdę ci pająka.
Przez przypadek ci wziąłem.
Jak chcesz, mogę ci dać trochę strzał.
No, a ile?
10 mam, to ci dam 5.
No, dzięki. Mam 7 teraz.
O, wilczek! Wilczek!
Ty, wilczek, wilczek! Nie, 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 ja muszę go oswoić i koniec.
Tylko... Dobra, ja może bym wybudował budę.
Ej, no jaki cieta. Ej, no.
Jaki cieć.
No. Jest! Ostatnia kość! Ja nie mogę. Nazwę go Cycuś.
Naprawdę, świetne masz nazwy dla psa.
Niewiarygodne. Tepnął się? O, dobra.
Masz trochę wełny?
Wełny. A co, ile ci potrzeba w ogóle?
4 wełny. Byle jakiej.
Czekaj.
Masz czarną?
Czekaj, bo ja... Pieska. 4 wełny. Raz, dwa, trzy, 4. Dobra, masz.
Dobra, innego koloru nie było, ale dobra.
Ty budę robisz?
No, zrobiłem mu budę.
Myślałam, że kopalnię.
Ma budę, proszę.
No i dobra, no i... Czekaj, ja przesunę tego psa.
Możesz go ten, bo on nie wejdzie ci tutaj przecież. Prawda? Poczekaj, ja może tu jeszcze jedną małą rzecz zrobić.
Dobra, niech na razie sobie będzie tu. Albo czekaj.
Ej, ty nie rób, uważaj, bo tu jest pies.
Widzę. Ślepy i głuchy nie jestem.
Węgiel!
No bo przecież to jest węgiel do kufra. Wrzuciłem tutaj 10 węgla i jakbyś chciał coś wypalić.
A. Myślałem, że na pochodnie. Kurde. Jezus Maria.
Nie wypowiadaj słowa boskiego nadaremnie.
<laughs> A ty jakoś mówisz, Matko Boska.
No wiem.
<laughs> No właśnie.
Co powiesz o budzie?
Co?
O budzie. Co powiesz o budzie?
Czekaj, wyjrzę przez okno. No fajna.
Tyle to kurde gówno zobaczysz, powiem ci tyle. Musiałbyś sobie iść przed domem.
<laughs>
Ziemi mi brakuje.
Poczekaj.
Zabrakło mi trochę ziemi.
Tak. Tak. No to ma być zamknięte.
Wezmę sobie od ciebie jeden stak ziemi, dobra?
Co? Jest tak...
Wezmę sobie od ciebie stak ziemi.
Dobra, niech ci będzie. Nie wiem po co ci, ale dobra. No zobaczę jak Buda. No fajnie. To ja teraz wprowadzę psa. Czemu on stoi?
No bo na półpłytkach chyba nie może siedzieć, prawda? I proszę, fajna buda.
Dobra. I tu jest jego Buda.
I tabliczka. Uwaga, groźny pies. Nie bić, bo zagryzie.
Ej, właśnie, tabliczkę jakąś postawię. Poczekaj.
To ja ci może zrobię, bo ja mam patyczek. I 24. Jedną, dwie. Dobra, zrobię ci jedną. Masz tabliczkę.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Ja już zrobiłem tabliczkę.
Aha, już zrobiłeś? Dobra. No.
O, sorry!
Ja cię! Ja! <laughs> Wuwu, siada!
Zabił mnie! Zostaw moje rzeczy, bo zabiję.
Gdzie ty się zrespiłeś? Ja nie mogę.
Ja się w domu zrespiłem, przy nocnej.
Zarąbał cię.
Co?
WW. Ja nie mogę. Znaczy nie...
Wiem, trochę ci się pomyliło z ten z WW z tego, z Minecrafta.
No.
Ja nie mogę. WW, jesteś niegrzeczny. No, znowu swojego psa nazwałem WW.
Każdy się może pomylić. Przez to, że za dużo oglądał Dzieci Jokera, to się może człowiek pomylić. Noc idzie.
No. Dobra, robi się ciemno. Ej, czym za... O kurde, jaki lag. Laga miałem.
Oj, tu. Nie umiesz mu powiedzieć, że wstał.
Co ty?
Czkawkę mam.
Aha. Myślałem, że mojego psa <laughs> uderzyłeś. Tak to zabrzmiało. Dobra. I tak, i żeby mój pies był bezpieczny, to...
Zrobimy mu drzwi albo klapy. Mam dwie klapy, to może mu zrobić takie jakby na dwie klapy.
Nie, nie, nie. Takie już zrobiłem.
Też go człowieku.
Zostawiłem go dirtem. <laughs> Dirtem go zostawiłem. Ej, ała.
Ła!
Ej, co się dzieje? Uwaga, dobry pies.
A.
Nikt tu nie wejdzie? Żaden zombie? Żaden nikt?
Nie, bo nie może otwierać, prawda? To co, chcesz, żeby mu tam drzwi postawił? Ale laga mam.
Dobra. Uff, to teraz tak. No. Ej, śpisz?
Już idę spać, tylko tutaj poprawię.
Ostatnie mięsko, no, ten zostawię sobie na rano. Dobra, no, śpi.
Czekaj, bo mi się klapa coś zginie.
Bo już prawie koniec odcinka, no.
To już idę spać. Ała! Szkielet! Kryć się. Dobra, idę spać.
No. Szybko, szybko,
Dobranoc, płynanoc. Idę spać.
szybko, szybko. Dobra, oglądajcie, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, komentujcie.
Dobranoc. I tak dalej, i tak dalej. Nie wleć tak już, dobra?
Do następnego odcinka.